Długo zastanawiałem się nie nad tematem dzisiejszego kazania, który chciałbym poruszyć, tak, przedstawić, ale nad samym tytułem. W końcu zdecydowałem się na tytuł następujący. Dlaczego ludzie nie mogą przestać grzeszyć? Chciałbym, żebyśmy tak, żebyśmy nad tą myślą mogli się dzisiaj zastanowić, abyśmy mogli w jakimś sensie dotknąć sedna problemu grzechu, zobaczyć, jakie też jest źródło grzechu w życiu człowieka i tak, abyśmy mogli jakieś też właściwe kroki poczynić i wnioski dla nas samych wyciągnąć z tego dzisiejszego rozważania. Tekstem przewodnim jest fragment z Apokalipsy z dziewiątego rozdziału, a dokładnie wiersz dwudziesty i dwudziesty pierwszy. To są ostatnie wersety szóstej trąby. Brzmi to wszystko bardzo zagadkowo i bardzo, bardzo skomplikowanie, tak? Ale spróbujemy tak powolutku, krok po kroczku, po nitce do kłębka zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi i zrozumieć przede wszystkim dzisiaj te dwa teksty, które wierzcie mi, że wywarły na mnie piorunujące wrażenie. Zajęło mi trochę czasu ich zrozumienie, ale zanim je odczytamy, chciałbym jeszcze udzielić kilku takich wstępnych, ważnych informacji na temat Apokalipsy, na temat trąb, bo te teksty, słuchajcie, to jest podsumowanie, tak? Podsumowanie szóstej trąby. Apokalipsa. Tutaj kilka takich ważnych myśli na temat Apokalipsy. To jest księga, ostatnia księga Pisma Świętego i pierwszych jedenaście rozdziałów Apokalipsy zawiera trzy serie siódemek. Pierwsze trzy rozdziały mówią o listach do siedmiu zborów. Kolejne rozdziały od czwartego do, do siódmego rozdziału mówią o siedmiu pieczęciach. Z kolei następne jeszcze rozdziały, od rozdziału ósmego do jedenastego, rozdziały te mówią o siedmiu trąbach. I ważne dla nas na wstępie, abyśmy to wiedzieli, że te trzy serie siódemek obejmują okres chrześcijaństwa, okres dziejów od ukrzyżowania Chrystusa aż do powtórnego przyjścia Chrystusa. Te trzy serie siódemek obejmują ten sam okres historii, jest to czas proroczy, ale każda seria siódemek tak jakby zwraca uwagę na inne elementy tego okresu.
Tak więc zbory ukazują losy Kościoła na przestrzeni dziejów. Jeżeli zaś chodzi o pieczęcie, to gdy są one łamane, czytamy o tym w Apokalipsie, to pojawiają się straszne postaci, pojawiają się jeźdźcy, e, czytamy o głodzie, wojnie i kolejnych nieszczęściach różnych. Te pieczęcie, one obrazują straszne skutki głoszenia Ewangelii. Obrazują to, że głoszenie Ewangelii często pociąga za sobą opór i sprzeciw. I tak było, także na przestrzeni dziejów, że ci, którzy głosili Ewangelię, byli uciskani, byli prześladowani. I potem mamy trzecią serię siódemek, czyli trąby, które są odpowiedzią na ucisk Bożych sług, na ucisk wybranych i właśnie obrazują tą odpowiedź na modlitwę świętych, czyli sąd Boży nad światem. Co jest bardzo interesujące, trąby to jeszcze nie te plagi ostateczne, o których też czytamy w Apokalipsie. Więc to takie słowo wstępu, abyśmy mogli przejść do tej szóstej trąby, która odpowiada też szóstej pladze i opisuje wydarzenia poprzedzające bitwę Armagedon. Ważne dla nas wiedzieć także, bitwa Armagedon to jest ten ostateczny konflikt, który rozegra się na planecie Ziemia pomiędzy tą koalicją sił zła, a właśnie Panem Bogiem, Jego ludem. Nie tyle jest to konflikt militarny, ale konflikt duchowy. I są to wielkie rzeczy, słuchajcie. Są to rzeczy tak przerażające i tak straszne. Apokalipsa o tym mówi. I Apokalipsa, zrozumienie Apokalipsy jest najlepszym przygotowaniem na nadchodzący ucisk i nadchodzący kryzys. Więc teraz przeczytajmy te ostatnie słowa. Apokalipsa, rozdział dziewiąty, wiersz dwudziesty i dwudziesty pierwszy. I cały czas pamiętamy, że to jest właśnie podsumowanie tej szóstej trąby, tego szóstego sądu Bożego. I te słowa, raz jeszcze chcę to podkreślić, one tak mnie uderzyły i tak mną wstrząsnęły, wstrząsnęły. I pomyślałem, co jest? Panie Boże, co jest? Czemu, czemu ludzie nie chcą się nawrócić? Czemu to tak jest? Bo co czytamy? Czytamy wiersz dwudziesty, dwudziesty pierwszy. Pozostali ludzie, którzy nie zginęli od tych plag, od plag opisanych przez anioła z szóstą trąbą. Zaraz jeszcze do tego przejdziemy, tak? Ale ci pozostali, którzy nie zginęli, nie odwrócili się od uczynków rąk swoich, nie przestając oddawać czci demonom oraz bałwanom złotym i srebrnym, i spiżowym, i kamiennym, i drewnianym, które nie mogą ani widzieć, ani słyszeć, ani chodzić, i nie odwrócili się od zabójstw swoich, ani od swoich czarów, ani od wszeteczeństwa swego, ani od kradzieży swoich. Ta myśl nie daje mi spokoju. Dlatego dzisiaj dzielę się tą myślą z wami, tak? Jak to jest, że ludzie konsekwentnie wybierają zło, wybierają nieposłuszeństwo zamiast dobra. Nie chcą się nawrócić. Nie chcą przestać grzeszyć. Ciekawe, w ogóle miałem rozmowę w tym tygodniu i takie doświadczenia, które to też bardzo trafnie, trafnie ilustrują to, jak często jesteśmy zaślepieni i potrafimy brnąć w zaparte, w takim w błędzie, tak? Tkwić w błędzie. Pozostali ludzie, którzy nie zginęli od tych plag, to jak się okazuje, jak mówi kontekst Apokalipsy, dziewiąty rozdział, to większość. To jest pierwsza ważna myśl, to większość ludzi. To dwie trzecie bezbożnych. Dziewiąty rozdział Apokalipsy, wiersz piętnasty mówi o tym, że na skutek tych plag opisanych przez anioła z szóstą trąbą, to jest od ognia, od dymu i od siarki, wyginęła trzecia część ludzi. I jedna trzecia część ludzi. Ja teraz nie wskazuję tutaj na konkretne wydarzenia historyczne, tak jak wspomnieliśmy, jest to opis czasów końca, ale mamy obraz, że jedna trzecia ginie, a dwie trzecie widząc to, co robi? Nie zmienia swojego kursu. Nie zmienia swojej, swojej drogi. I to jest naprawdę przerażające. Dwie trzecie, czyli większość. Co jest jeszcze bardzo interesujące, tu konkretnie kontekst mówi bezbożni. Bo to ich dotykają te plagi. Nic, nic do nich nie dociera. Nic do nich nie trafia.
Jak to jest? Spróbujmy teraz dociec prawdy. Dlaczego tak jest? To będzie szokiem dla nas wszystkich. Bo wydaje mi się, że Pan Bóg pomógł mi coś zrozumieć. Ale spójrzmy. Tekst ten, te dwa ostatnie wersety, one mają formę pięknego biblijnego paralelizmu, gdzie pewne myśli są powtórzone i tak będziemy, będziemy analizować ten tekst. Więc czytamy, że ta większość nie odwróciła się od uczynków swoich, tak? I to jest też pierwsze słowo, na które chcemy zwrócić uwagę, nie odwrócili się. W Biblii Gdańskiej czytamy nie pokutowali. I starsze przekłady właśnie oddają ten czasownik w ten sposób. Słusznie, ponieważ greckie słowo metaneo oznacza dosłownie zmienić zdanie, pokutować. I konsekwentnie, konsekwentnie w Biblii to słowo występuje w takim znaczeniu. Od tego słowa też pochodzi inne słowo, może bliższe nam, bardziej znane, metanoja, skrucha, pokuta. Interesującą rzeczą jest to, że do tego momentu, o którym czytamy w dziewiątym rozdziale Apokalipsy, gdzie jest to smutne stwierdzenie faktu, że ci, którzy nie zginęli, nie odwrócili się, czyli nie pokutowali, nie okazali skruchy, do tego momentu, jak czytamy Apokalipsę, i to dopiero mną wstrząsnęło, drodzy, ośmiokrotnie Pan Bóg mówi: upamiętaj się. I widzicie te wszystkie teksty, których teraz nie będziemy czytać, tak? Ale Pan Bóg konsekwentnie mówi: upamiętaj się. I On udziela rady, ale też udziela tego ostrzeżenia, jeśli się nie upamiętasz, zobaczysz, to się dobrze nie zakończy. I co? I dochodzimy do trąb, tak? Dochodzimy do tych sądów Bożych i czytamy: nie pokutowali. Dwukrotnie, tak? I później jeszcze dalej, jak będziemy kontynuować nasze studium Apokalipsy, dojdziemy do plag i tam już w ogóle czytamy, że też nie pokutowali. Jakież to jest smutne. To taka bez... Zobaczcie, wszechmogący Bóg jest bezsilny. Dlaczego? Bo Pan Bóg jest dżentelmenem, tak? Bo Pan Bóg nie łamie naszej woli, nie narzuca, nie narzu- nie narzuca nam swojego, swojej woli. On zaprasza, On prosi, On błaga, nawróćcie się, pokutujcie, bo to jest czas ostateczny, tak? Ale ludzie nie chcą słuchać.
I co robią? Nie odwracają się od uczynków rąk swoich, to znaczy, to jest bardzo fajne, tak? Patrzymy na ten tekst, ja specjalnie go tak podzieliłem, wam wyświetliłem, abyście mogli również zobaczyć ten hebrajski paralelizm. Oczywiście nowy Biblia, Apokalipsa została zapisana po grecku, ale została spisana przez Żyda, przez Semitę, który myślał w określony sposób, tak? Więc nie odwrócili się, nie odwrócili się od uczynków rąk swoich, to jest od zabójstw, czarów, wszeteczeństwa i kradzieży, tak? To są te uczynki. To są te niecne uczynki ludzi nieprawych, ludzi bezbożnych, czyli zabójstwa, gniew. Ludzie bezbożni dyszą. Dyszą właśnie, oni aż kipią od tego gniewu, tak? Ten gniew, ta złość wylewa się z nich. Jest rzeczą też bardzo interesującą. Ostatnio moja koleżanka zwróciła mi uwagę, jak po prostu, <laughs> bardzo interesujące, ludzie wierzący, na przykład aktywni są na różnych forach internetowych, na Facebooku i, i wierzący ludzie, nie? Jak oni potrafią ładnie formułować swoje zdania. Na przykład mówią, wiesz co, ja to bym ciebie przyciągnął, przywiązał do samochodu i przeciągnąłbym ciebie po ulicy, nie? Albo jeszcze coś innego. No już, no naprawdę takie rzeczy. I ciekawe, to wszystko mówią ludzie wierzący, tak? Którzy podają się za ludzi wierzących. Ale to taka drobna dygresja, tak? Co tutaj widzimy również? Kolejno, kolejny bardzo ciekawy, niecny czyn, tak? To czary. I to, to słowo, wow, też na mnie zrobiło potężne wrażenie, bo okazuje się, że to greckie słowo farmako oznacza tak naprawdę narkotyki. Mag- I w starożytności to były magiczne mikstury przyrządzane przez czarowników, różnych magików, substancje halucynogenne, tak? Takie jak na przykład dzisiaj L S D. I to jest niesamowite, tak? Że jak czytamy ten tekst, że ci ludzie nie odwracają się od uczynku swoich rąk, nie odwracają się od czarów swoich, od zabójstw, od gniewu. To gdy my dzisiaj spoglądamy na świat, w którym żyjemy, to widzimy świat, który tonie w tych grzechach. Tonie w tych grzechach. Jest kompletnie bezsilny, bez mocy, tak? Ale to nie koniec, tak? Bo tutaj jeszcze jest wspomniane wszeteczeństwo, czyli porneia, prostytucja, nieczystość, seksualna niemoralność i pożądanie.
Nie trzeba tego szukać. To samo cię znajdzie. Dzisiaj. Taka jest prawda. To samo wchodzi, wejdzie do twojego domu, wejdzie do twojego łóżka. Kradzieże, oszustwa. Zwróćcie uwagę, że tutaj, gdy mamy wymienione te grzechy, to też coś jeszcze chce nam więcej powiedzieć, tak? Autor. Mamy tutaj nawiązanie do Bożego Prawa, do dekalogu, tak? Mamy tutaj nawiązanie do szóstego przykazania, siódmego przykazania, do ósmego przykazania, do przykazania nie, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij. To prawo zostało powalone na ziemię, zostało podeptane. I dzisiaj mało kto przykłada wagę do tych starożytnych wartości. Skąd się biorą te grzechy? Skąd się biorą te grzechy? Skąd, dlaczego ludzie, większość ludzi konsekwentnie brnie w tych rzeczy, w te rzeczy i nie ma nawet chęci zmiany? I jest odpowiedź. To jest bardzo ciekawa odpowiedź. Oczywiście to jest jedna z wielu odpowiedzi, ale to jest odpowiedź, którą daje też sam tekst, ale żeby to zobaczyć, to trzeba tak jakby wejść w głowę Jana, tak? Trzeba spojrzeć na ten tekst oczami Żyda. Inaczej się nie da. Dlaczego? Ponieważ ten tekst w moim rozumieniu ma formę struktury chiastycznej, która zwykle ukazuje tą centralną myśl w samym ser- w samym sercu. I tak jakby podzieliłem specjalnie na te kolorki, poka- pokazując wam układ tego tekstu, tak? Te paralelizmy, jakie zachodzą. Okazuje się, że korzeniem problemu i zła, i grzechu, korzeniem tych niecnych uczynków, tych zabójstw, czarów, wszeteczeństwa, kradzieży jest co? Jest oddawanie czci demonom i bałwanom. To jest, to jest ta centralna myśl, do której chce nas doprowadzić autor, gdy studiujemy te dwa wersety, wiersz dwudziesty i dwudziesty pierwszy z dziewiątego rozdziału. Nie przestając oddawać czci demonom oraz bałwanom złotym i srebrnym i spiżowym i kamiennym i drewnianym, które nie mogą ani widzieć, ani słyszeć, ani chodzić. Ten tekst ma właśnie taką strukturę A, B, A prim.
I rzeczywiście bezprawie jest owocem demonolatrii i idolatrii. Rzeczywiście. Jest to właśnie poważne, jest to powszechne zjawisko, na które dzisiaj chciałbym uczulić każdego z nas. Bo jest to, jest to zarzewie wszelkich grzechów i zniewolenia. Te dwie rzeczy. Co to jest demonolatria? To jest oczywiście kult demonów. Oddawanie czci demonom, duchom. Spirytyzm, okultyzm w mediach. To jest oczywiście współczesna rozrywka, która jest nasycona, nasycona tym światem duchowym, tym światem demonów, co rodzi bardzo złe owoce. Religie wschodu, wiara w nieśmiertelność duszy, bardzo popularne, słuchajcie, seriale o czarownicach, Harry Potter, to już było, minęło, tak? Już, już, już ta fascynacja Harry Potterem przeminęła, tak? Ale, ale generalnie nawet sprawy sobie nie zdajemy z tego, jaki wpływ ma na nas kontakt, korzystanie z tych rzeczy i nawet sprawy sobie nie zdajemy, że korzystając z tych rzeczy tak naprawdę otwieramy się na działanie złych duchów, na nasze, na nas samych. I tak jest w rzeczy samej. Ostatnio, powiem wam tylko taki przykład, nie? Ostatnio chciałem, pomyślałem, że znalazłem fajną bajkę, którą będę mógł obejrzeć z moim synem, który ma już cztery lata. I wiadomo, bardzo mu ograniczamy dostęp do mediów, tak? Ale niestety słabość każdego dopada, <laughs> nawet pastora. I w jakiś sposób pomyślałem, no dobrze, może sobie zrobimy jakiś fajny czas, usiądziemy, obejrzymy coś. Ale coś mnie tak tchnęło, a weź zobacz najpierw sam, co to jest. Myślę tak, no nie jest to Walt Disney, no to już dobrze rokuje, tak, bo wiemy, że Walt Disney to samo zło zapakowane w W, tak, w ładny, w ładne kolory. Nie jest to nic innego, tak? Nie jest to o, o naładowane jakimiś symbolami okultystycznymi, okiem masońskim, tak? Co jest bardzo popularne teraz w mediach i w przemyśle filmowym i muzycznym, tak? Gdzie tego jest naprawdę pełno wszędzie. To myślę sobie, no to może to jest bezpieczny produkt, tak? Ale słuchajcie, oglądam i w pewnym momencie jest taka scena, że bohater śpi, a tutaj pojawiają się duchy, tak? Jest straszne i zaczynają go nawiedzać, tak? Bajka dla dzieci. I wiecie co, ja już po prostu, nam, ja poczułem się niekomfortowo, ja poczułem się źle. Ja poczułem się, że ktoś chce wejść do mojej głowy w tym momencie, nie? Więc wiedziałem, że już tego nie możemy oglądać, tak? Pomyślcie o tym całym młodym pokoleniu, o tej młodej generacji, która teraz jest wychowana na internecie, na mediach, która jest po prostu, nie wiem, zaprogramowana od dziecka, aby służyć demonom. Przepraszam, że tak mówię, nie? Ale tak właśnie jest. Tak właśnie jest. I, i dlatego czytamy w Apokalipsie, gdy dochodzi do tej ostatecznej bitwy, czytamy, że no nie chcą się upamiętać, tak? Nie, nie, nie przestają grzeszyć, dlatego, że po prostu nie przestają oddawać czci demonom. Są połączeni z tymi demonami. To jest jedna rzecz, tak? A z, z druga, a druga rzecz to jest idolatria, czyli bałwochwalstwo, czyli kult bałwanów. Oczywiście te rzeczy są ze sobą bardzo mocno połączone. Też jest interesujące, że zwróćcie uwagę, to słowo idolatria, tak? Jest, przypomina nam bardzo popularny jeszcze do niedawna program rozrywkowy, tak? Dla młodzieży, gdzie można było, nie wiem, wybić się, zrobić karierę. Wszyscy oglądaliśmy z wypiekami na twarze Idola, nie? Ja sam jeszcze swego czasu oglądałem i tragedia po prostu. Po prostu jedna wielka tra- tragedia. Co, czego uczy się dzisiaj, tak? Uczy się tego, aby być idolem. Jaki jest najpopularniejszy zawód dzisiaj i w ogóle perspektywa na przyszłość? Bycie youtuberem, tak? Sam jestem zresztą youtuberem i zapraszam was na mój kanał. Czas jest bliski. Tylko wiarygodne odpowiedzi, tylko prawda historyczna. Zapraszam, musicie tam wejść i naprawdę skorzystać, bo warto. Ale to jest duży problem, tak? Że To jest kierunek, który obrał świat i czy można go zawrócić? Problem jest taki, że nie można go zawrócić, ale można samemu się obudzić i jeszcze obudzić kogoś innego, tak? Bałwochwalstwo, oddawanie czci bożkom, dziełom rąk ludzkich, ale też kult własnego geniuszu, to jaki jestem mądry, tak? Ilekroć pojawi się ten zachwyt, tak? Wow, super, udało mi się, jestem naprawdę mega, tak? Gratuluję ci osiągnięcia. To jest wszystko bardzo niebezpieczne dla nas. Stworzyłem taką listę bożków dwudziestego pierwszego wieku, bo co jest rzeczą interesującą, tak jak niegdyś ludzie kłaniali się, kłaniali się właśnie, no, bożkom z kamienia, drewna, złota, tak jak czytamy w Apokalipsie, jeszcze z innych rzeczy, tak? Co prawda dzisiaj znowuż zaczyna się odradzać ten pierwotny kult i staje się to bardzo popularne, to jednak dzisiaj, tak? Szczególnie bożkami ludzi wierzących, niewierzących, ale ludzi dwudziestego pierwszego wieku jest kariera, posiadanie, rodzina, komfort, kultura. Zwróć uwagę, nawet komfort. Komfort dzisiaj jest bożkiem wielu ludzi, wielu chrześcijan, którzy nie chcą wyjść poza strefę swojego komfortu, tak? Sława. Bycie sławnym youtuberem. <laughs> Co tu zrobić, żeby osiągnąć ten cel, tak? Na przykład. To jest prosta droga do zarabiania pieniędzy na przykład, nie? Wcale nie taka prosta. Ale co dalej? Pieniądze, praca, przyjemność, religia też może być bożkiem. Tak? Bożkiem wielu ludzi. Sukces, władza, uznanie, rozrywka, media. I co wobec tego wszystkiego? Co, co tutaj z tym wszystkim zrobić? Jest takie właśnie, dzisiaj studiowaliśmy Księgę Izajasza. Słuchajcie, zakończę Księgą Izajasza. Zakończę myślami z pierwszego rozdziału Księgi Izajasza. Bardzo mocne słowa. Ale mam nadzieję, że jesteście na te słowa gotowi. Bóg mówi tak do swego ludu Bożego: w co jeszcze można was bić, gdy nadal trwacie w odstępstwie? Cała głowa chora i całe serce słabe, od stóp do głów nic na nim zdrowego, tylko guzy i sińce i świeże rany, nieopatrzone, ani nie przewiązane, ani nie zmiękczone oliwą. Ten tekst bardzo fajnie wpasowuje się w ten kontekst szóstej trąby, która reprezentuje sąd Boga też nad światem, nie? I Bóg mówi, w co jeszcze was bić? Jesteście chorzy. Jesteście bardzo chorzy. Wielu z was jest nieuleczalnie chorych.
Dobrze, że to nie koniec tego tekstu, tak? <laughs> Bo to byłaby tragedia. Ale dalej Pan Bóg mówi: obmyjcie się, oczyście się, usuńcie wasze złe uczynki sprzed moich oczu, przestańcie źle czynić, uczcie się dobrze czynić, przestrzegajcie prawa, brońcie pokrzywdzonego, wymierzajcie sprawiedliwość sierocie, wstawiajcie się za wdową. Nie musisz, nie musisz postępować tak, jak postępujesz, tak? Możesz się zmienić. Pan Jezus zwraca uwagę na to, co wymaga korekty, co wymaga zmiany. Ale najbardziej podoba mi się to, co dalej czytamy. Chodźcie więc, a będziemy się prawować, mówi Pan. Choć wasze grzechy będą czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją. Choć będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Zobaczcie, ten Bóg, który mówi, w co mam jeszcze was bić? Żebyście się po prostu obudzili. Ten Bóg mówi, chodźcie do mnie. Ja chcę wasze grzechy obmyć, tak? Ja chcę pomóc wam. Czy skorzystasz z tej oferty? Ale ostatnia myśl z Izajasza dziewiętnaście dwadzieścia. Jeżeli zechcecie być posłuszni, z dóbr ziemi będziecie spożywać. Lecz jeżeli będziecie się wzbraniać i trwać w uporze, miecz was pożre, bo usta Pana tak powiedziały. Czy zechcecie być posłuszni? Jaką odpowiedź dacie Panu? Podejmijcie właściwą odpowiedź. Jest tylko jedna słuszna odpowiedź, słuszna decyzja. I mam nadzieję, że wiecie o niej.